W tym poradniku porozmawiamy na temat widoku ogólnego projektów, czyli porozmawiamy na temat portfela projektów. Jesteśmy w tym momencie na zakładce projekty i mamy dostęp w wersji demonstracyjnej do kilkunastu projektów. Jest to taki nasz portfel projektów, nasze portfolio projektowe. Z tego widoku możemy już wyciągnąć sporo informacji jako osoby zarządzające projektami. Dla przykładu mamy nazwę naszego projektu, na przykład wdrożenia I C Project. Wiemy, dla jakiego kontrahenta prowadzimy ten projekt, jakie są zasoby osobowe tego projektu, jaki jest także postęp realizacji naszego projektu. Ten postęp realizacji wynika z zadań, które są we wnętrzu tego projektu. W tym projekcie mamy trzydzieści cztery zadania, z czego dwanaście są już zakończone. Możemy oczywiście dowiedzieć się, jaki jest czas zaplanowany względem czasu zaraportowanego, jakiej kategorii jest nasz projekt, w tym wypadku jest to projekt I T, i jakie są jego ramy czasowe. W tym widoku dowiadujemy się także, czy projekt jest otwarty, a może jest inny jego status. W tym miejscu także możemy zawiesić nasz projekt albo go zamknąć, jeżeli jest już to projekt zakończony. Zamykając projekt, można powiedzieć, że go archiwizujemy. Polecamy opcję zamykania, a nie usuwania projektów. Dlaczego? Bo może być taka sytuacja w przyszłości, że z różnych względów będziemy musieli przywrócić projekt, zajrzeć do niego, może coś źle zadziałało, więc nigdy nie usuwajmy projektów, a je zamknijmy. Zawsze za pomocą zaawansowanego wyszukiwania można przywrócić, pokazać na przykład zawieszone czy zamknięte projekty. A propos zaawansowanego wyszukiwania, możemy wyszukiwać projekty, czyli zajrzeć do naszego portfela projektów, na przykład po kategorii, co jest dowolnie definiowane w naszym systemie. Jeżeli zaznaczymy wybraną kategorię, system zagreguje, wyfiltruje nam to w odpowiednim widoku. Możemy wyszukiwać projekty po przypisanej osobie. W ten sposób na przykład możemy sprawdzić, w których projektach uczestniczy dany użytkownik. Możemy wyfiltrować projekty po wybranym kontrahencie. Możemy także oczywiście wyszukiwać po datach końca czy też startu projektu, a także po tagach. Z tego miejsca także możemy wyświetlić swoje ulubione projekty, włączając tę opcję. Wszystkie ulubione projekty są zaznaczone gwiazdkami. W ten sposób zaznaczamy te projekty, w których najczęściej pracujemy.
W widoku ogólnym oczywiście możemy wyszukiwać projekty po jego nazwie. Możemy również sortować projekty po różnych zmiennych, a także sortować według rosnącego lub malejącego widoku. Dostępny jest widok kafelkowy, który mamy przed nami. Oprócz tego do dyspozycji mamy widok listy, a także widok w postaci wykresu Gantta. To jaki widok wybierzemy, to indywidualna sprawa. Jak widzicie, z widoku ogólnego projektów możemy w łatwy sposób zarządzać portfelem naszych projektów. Możemy wyszukiwać po różnych zmiennych, sortować i prezentować na przykład naszym kontrahentom. Jeżeli pomogliśmy, to daj łapkę w górę i komentarz pod tym filmem, a jeżeli chcesz być na bieżąco ze wszystkimi wideo tutorialami, zasubskrybuj nasz kanał.